Siemaneczko widzowie, to ja Michax i ze mną jest Kuba, przywitaj się.
Ziemandero Bobero.
Dobra, i dzisiaj gramy w takie autka, zresztą sami zobaczycie. Jakaś baba tutaj powiedziała i coś tam Together napisała. Dobra, chodź. Widzicie jak po prostu mogę go pociągnąć.
Nie dygaj, nie dygaj, nie dygaj.
O, ale ciągnę cię.
Nie dygaj, nie dygaj.
Dobra, no chodź, chodź, chodź. Ty, co to? Coś też jest tu.
Bro, bro.
No. <laughs> Co to był? Dobra, jedziemy tak. Ja, ja, ja jadę jak twój, to, jak twoim tempem, a ty?
Ja, ja tak nie wiem, tak, tak, żeby, tak, żeby, żeby, żeby było.
No, żeby było. Chodź. Jedź, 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 jedź. La, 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 la. O kurde.
To trzeba trochę wolniej.
O kurde. La, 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 la. Czesa, juicy. Oj, oj, baka. Oj, oj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
To było niechcący. Dobra, jedziemy dalej.
E, musimy się ten, ale nie, to jest ma...
A, no tak. Dobra. To jest twoje, no tak. Dobra, no dawaj, jedź, jedź, jedź. Lu, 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 czy, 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 juicy, juicy.
Tego kolego.
Dzień dobry. Ty tam też są jacyś. Dobra, dawaj. Dobra, teraz już nie, to nie jest śmieszne. Czekaj. Ej! Kur... Kurde, no.
Co się wydarzyło?
Dawaj. Nie wiem. Dobra, dawaj dalej.
Nie, nie, nie tutaj, nie, nie, nie.
Nie. Nie. Musimy to przejść całe. Tak.
No.
Kuba, dawaj.
A przejdziemy to całe.
No. Widzowie. Widzowie, prosiłbym was o łapeczki w górę, to mi bardzo pomoże i też mo możecie mnie subskrybować. Ja już mam jeden filmik, tylko sam go nagrywałem, a dzisiaj nagrywam właśnie z Kubą. Tak.
To jest ten sam dzień.
No.
No właśnie.
Widzowie, jesteście w ogóle najlepsi, że mnie oglądacie.
Ja.
La Chesa, Juicy. O kurde. Lecę jak rakieta. Chłopie, pa jakie tam jest duże.
U, u.
Oj. Pa jakie tam jest wielkie, chłopie.
O nie, mamy przekaczkowane.
No chłop. Ty.
O nie, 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 czekaj.
Nie, nie, nie.
No możemy jechać.
Czekaj, dobra, no jedź, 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 jedźmy.
Ale mamy przekaczkowane, szczerze.
No chłopie, jeszcze jakby to...
O kurczę.
Schody tu są, a nie, to jest lepiej niż zwykłe.
Tak? No.
No, no tak, no bo tak to można szarpnąć, a tak to to po prostu sobie dinozaur.
Tam, tam możemy się roz, rozplątać. Znaczy zaplątać.
No, a tutaj to mamy chillerkę, musimy bardzo blisko siebie jechać.
No bo chłopie, możemy się zaplątać. No ty pierwszy, na gęsiego. We, welcome to Roblox. Te gang.
Czekaj, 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 czekaj.
Co to jest?
A musimy przejechać tutaj.
No dobra. A, dobra, to są te kulki.
Czekaj, nie, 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 jeszcze nie, jak spadł.
No dobra, dawaj, dawaj. Dawaj, spadła, spadła.
Full, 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 full.
O Jezu. Dobra, no. Mamy przekichane.
O, bo...
Dobra, lecisz! Lecisz!
Co żyje, bo... No właśnie.
No.
Ty pierwszy.
Tylko uważaj na te.
Ej! Obróciłeś mnie! Nie! Nie, nie! O to, nie, nie idź.
Dobrze.
Aaa.
O dobra, co to jest? Dobra, jedź za mną po prostu.
Czekaj,
No dawaj. Pomogę ci. Sześćdziesiąt.
ale, ale nie, ty mi przeszkadzasz tym klikaniem.
Tak?
No, no właśnie to przeszkadza. To jest, to jest potrzebne wtedy, kiedy ktoś na przykład spada i szybko to klikniesz.
A, dobra. No dawaj, dawaj. Kurczę, prawie spadłem. Ja ci, jak spadnę, to ja, jak spadnę ja, to mu, to ja mówię klikaj E, klikaj E, a jak, jak, yy, ja, jak yy, ty spadniesz, to ty mówisz klikaj E.
Nie, ja mówię Alt F cztery.
O kurczę.
O, dobra, punkt kontrolny.
O, co to jest za bagno?
A to jest ludzko, nie będziemy się ślizgać.
Tak?
Czekaj, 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 powoli, powoli. Nie, nie!
Zajkaj, zajkaj, bambu.
Ej, nie, blokujesz mnie, blokujesz mnie!
Ziku. Co? Ty, ja nie mogę.
Blokujesz mnie.
No dobra, dawaj, dawaj.
Czekaj, czekaj. Dobra, tutaj, tutaj się zatrzymujemy, chodź, chodź.
Czym M, E, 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 E. Dobra. Dobra, nie, jesteśmy tutaj, spokojnie.
No tak, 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 bo ten.
Bo tutaj jest punkt kontrolny.
Tak, punkt kontrolny.
No dobra, dawaj, dawaj, jedziemy po prostu.
Musimy dosyć blisko siebie jechać, żeby, żebyś, no, właśnie o to mi chodzi. No i teraz nie mam co zrobić.
Dobra, ja cię ciągnę po prostu, żebyśmy byli razem.
O, dobra.
Ja ci będę mówić, kiedy masz E.
E, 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 e! Kurczę.
Nie, bo, bo po, po prostu ty musisz szybciej jechać troszeczkę. Że jakby speedrunem, bo tak to pojedynczo to to długo nam trochę zajmie.
No, ja bym chciał usunąć łańcuch, no. Ale to jest za Robuxy możliwe. Nie no, za Robuxy, ale nie wiem ile.
Ale...
Czekaj, zobaczę za ile to jest Robuxu.
Kurka, kurka, znaczy woda, woda, woda.
No włączę się, no.
Ale dwieście pięćdziesiąt jedziemy.
Ile? A, drogie. Mamy tylko cztery Robux. No dobra, dawaj, dawaj, leć!
Ja sobie chcę tutaj wybudować. Brookhaven.
Brookhaven. Lecisz!
Ciągnij!
Kurczę, za późno powiedziałeś.
Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
No. Dobra, jesteśmy tu.
Aha, to jest scam.
Czemu? Jaki? Ty, darmowy ple.
A, nie, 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 blok, co ty robisz?
Ja?
No, ty tam stoisz?
Ja odbieram jakieś główienka.
Ale nie otwieraj w takim momencie!
Ty! Młoty się nie ruszały przez chwilę. Pore mi gatito, ary same parco porco meloncito.
No chodź!
Dobra, no jedź, jedźmy.
Muszę na ciebie patrzeć, bo ty za każdym razem się zatrzymujesz i... Dobra, jest.
Jesteśmy!
Czekaj, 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 czekaj! Dobra, no można. Nie, bo chciałem sprawdzić, czy to nie jest most do przeskoczenia taki wielki. To coś susi to miejsce, ale dobra.
To. Mm, dobra, dawaj.
Punkt kontrolny, yeah!
Dawaj, to jest fajne. To tutaj nic nie, nie ma.
Hmm. Prawie kliknąłem uruchom ponownie. By było miał, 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 miał.
Do ary same pa.
O! Mówiłem, że tu nic nie ma!
No bo nie. Aha. Dobra, dawaj.
Brum, brumek przyjechał. Ej no, nie klikaj.
Ej, ja cię będę ciągnąć, żeby było lepiej.
No właśnie nie, bo ja przez to nie mogę nic zrobić. A ty musisz, możesz tylko co trzy sekundy.
No dawaj, jedź, jedź. Się na...
No, ale czekaj, no.
Naprostuj się.
I nie klikaj tego, bo to, to w ogóle nawet nie wiem po co jest, bo to przeszkadza bardziej.
Dobra, no dawaj. Głupie te...
Jakby nie obracało, to by było git.
Głupie to te łańcuchy.
Tak.
Czekaj.
Ale to...
Dobra, nie ma... <laughs> Nie, no nie da się tego.
Popatrzyłem w lewo i w prawo i pojawił się. Ej, no co nie mogę skręcać?
Jak to?
A, bo jesteś już zbyt daleko od siebie, dobra.
No dawaj, dawaj.
Przypominam ten, zasada... Zasada wjeżdżania w pociąg. Czekaj, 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 czekaj.
Dobra, no jedź, jedź, szybko, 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 szybko.
Raz, raz, czekaj, trzeba odczekać, jak on tutaj. No dobra.
No leć, leć, lećmy. I tu raczej...
Ej!
Co to jest? Ty, nie mamy tutaj...
O, a czemu ja mam utrudnienie?
Co tu? What the fuck?
Czemu ja mam mieć utrudnienie, a ty nie?
No ale to... A tą...
To nie da się! Ej, kliknij E, kliknij E.
No klikam.
No to nie, musimy spać.
Nie! Nie!
No.
Dobra, dawaj dalej. I czemu tutaj? Szkoda, że nie było punktu kontrolnego numer sześć siedem. Nie no, sześć.
Ja. Ej, dawaj, do
Six, seven on a Merry Christmas.
cztery, albo sześćdziesiąt dziewięć, albo dwa jeden trzy siedem.
Six, one. Dawaj, dawaj.
Tak.
Six, one.
Lecimy, lecimy, lecimy. Czekaj, czekaj, nie, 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 nie. To już jedź, jedź, jedź. Dobra. O.
O kurczę. Six, one. Ej, ty masz trudniej teraz.
No.
No ty musisz.
No, no bo to mi samo autem skręca, chłopie. Ja muszę jak najbliżej twojej strony, żeby to zrobić.
Six, one. Ej, patrz. Six, one, six, one.
Nie, bo to mi nie chce przyjechać, to jest jakiś brama.
<laughs> Wiesz, czemu ci nie chcę przejechać?
A.
Do tyłu zobacz.
Ej, ale... O, spadłeś, dobra.
No.
Ty masz łatwiej i tak spadłeś, bro!
No chłopie. Bo ty mnie jakoś pociągłeś.
Nie, nie pociągłem cię, ja po prostu jechałem.
Aha. No dobra, dawaj.
Nie, bo tu chodzi o... Nie mogę skręcić, musisz...
Dobra, ja, ja, ja jadę przed tobą. Bo się nie da. No dawaj, ty pierwszy.
Czekaj, bo nie wiem, jak muszę trochę tak bardziej. Ja no. Nie za szybko, żebyśmy się właśnie ten... Nie zwantuchowali.
No właśnie, chłopie.
To, to mi to robimy powoli. Poczekaj, czekaj, poczekaj, bo teraz będzie pociąg.
Kurczę. Nie ma żadnego pociągu, jadę. Co?
<laughs> Ale fakt, dosłownie trzy centymetry obok tego auta przejechałem.
Tak? Ale to byłem, ale bardzo. Ale byłem chyba ta, no.
<laughs>
A ti ta are sare parko porko. Mam.
Yes! Dobra, chyba
Periulando. O, to jest pobre.
żartowałem!
Dobra, i tak jest.
<laughs> Dobra, dobra, czekaj, czekaj, to teraz, to teraz w tej stronie.
Pobre mega. Dawaj, no jedź, jedź.
Ca Jolanda. Amigadyto, miau, miau. Ta gra jest długa. Czekaj na mnie. Dobra, no. Mm, dobra, czekaj. Czekaj, tutaj zobaczę, czy jest jakaś pułapeczka. No jedź, jedź! Dobrze.
Czekaj, czekaj. Jaka?
Czekaj, no bo to takie trochę... Puchar!
To? Pieniążki?
Nie wiem, czy pieniążki, ale my to wygramy, porę migadida.
Nie.
Romelo. Rolando. Pełre. Nie! Kurczę, dobra, szybko, szybko. Szybko to robimy. Jest! Puchar! Dobra, widzowie, ja się z wami żegnam, jak i Kuba. Było super, no i na razie. Do następnego, widzowie. Do następnego.